Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zabieram Was ze sobą, ja i Maj zabieramy Was właściwie razem, na fotografowanie, jesienne fotografowanie. Podpinam sobie tutaj na klatkę kamerkę i będziecie widzieć z mojej perspektywy, jak powstają różne jesienne zdjęcia. Oczywiście będzie pozować Mace, będzie kolorowy jesienny las, także będą fajne klimaty. Zobaczycie krok po kroku, jak po prostu wykonuję różne kadry, jak szukam ciekawego światła, perspektyw i tak dalej, i tak dalej. Także jedziemy ze wstępem i zaczynamy odcinek. Ok, zaczynamy polowanie na kadry. Canon R5 70-200. No i zaczynamy. Tam widzę, fajnie brzoza rośnie pomiędzy sosnami. Może to ciekawie na zdjęciu wyjść jako taki kontrast, że mamy pomarańczową właśnie brzozę, no i wokół zieleń. Spróbujmy zrobić przez te krzaki. Kolejny temat, który znalazłem, no to to samotne kolorowe drzewko na tym polu. Myślę, że to też ciekawie wyjdzie na długim zoomie. Na pierwszym planie oczywiście pojawiają się te krzaczki wszystkie. No i próbujemy złapać jakiś fajny kadr. Następny temat, który upatrzyłem, no tutaj mamy taką dróżkę. No i rośnie też drzewo kolorowe. Ładnie to może tak jesiennie wyjść. Zobaczmy. Teraz trochę szerszy kadr łapiemy. Teraz z kolei tutaj wypatrzyłem ten mech na drzewie. W połączeniu na dole z tymi kolorowymi liśćmi może wyjść bardzo ciekawie. Też zrobimy na długim zoomie, żeby uzyskać fajną kompresję. Ogólnie, jak widzicie, robię to wszystko na preselekcji przysłony, ISO auto, no i gotowe. Długa leśna droga. Po prawej stronie tutaj rosną też różne takie małe drzewka, które mają kolorowe liście i one tutaj będą pierwszym planem i po prostu fajnie nam rozmyją pierwszy plan, a w tle będzie ta droga i na niej ustawiona ostrość. Tutaj na pierwszym planie te wszystkie drzewka kolorowe, fajnie rozmyte, no i ostrość z tyłu na drogę. Reguluję zoom, robię raz z dalsza, raz z bliższa, żeby te efekty były ciekawsze. Jesienne zdjęcie z Mace, właśnie ją tutaj spuściłem sobie. Ustawimy ją na środku ścieżki. Chodź, Mace. Stój, nos. Dobrze, zostań. Tutaj sobie stoi Mace. Ja się odsuwam i zrobimy na długiej ogniskowej jakiś fajny portrecik Mace na tej dróżce. Dobrze. Zoomujemy. Mace, uwaga, będzie piłka.
Będzie piła? Tak? Super. Siadaj. Proś. Proś. Mace, proś. Super. Shame. Shame. W komentarzach pod tym filmem możecie też dać znać, jakie sesje chcielibyście, żebym wykonał właśnie w taki sposób. Może jakąś sesję portretową zrobimy w taki sposób, że widzicie, jak współpracuję z osobą fotografowaną, jak ją ustawiam krok po kroku. Myślę, że to też jest ciekawy pomysł, ale oczywiście liczę też na Wasze sugestie i propozycje. Kolejny kadr, tym razem te kolorowe drzewa. Tutaj jest borowina przede mną i ona będzie moim pierwszym planem. Bardzo lubię w moich zdjęciach, jak sami widzicie już po tych ujęciach, wplatać po prostu coś na pierwszy plan, żeby pierwszy plan był delikatnie rozmyty, żeby nadać zdjęciu takiej głębi. I też robię ujęcia na różnych ogniskowych, żeby te efekty były urozmaicone. Dobra, tutaj widzę już kolejne ujęcie. Mamy leśną dróżkę, wkoło piękne, kolorowe drzewa, a zwróćcie uwagę, po prawej stronie mamy fajną, kolorową jesień, a po lewej stronie z kolei mamy więcej drzew iglastych, więc fajnie to będzie ze sobą kontrastować, że po lewej stronie będziemy mieć taką zieleń, a po prawej jesienne kolory. Już na ten moment wygląda to bardzo fajnie. Jeszcze później po obróbce na pewno też będzie fajny urok. Jeszcze wiecie, co myślę? Ustawiłbym tam na górce Mace. Tam ją zostawię i zrobię jeszcze raz to samo ujęcie, tylko że z Mace ustawioną w ten sposób właśnie tam na górce. Będzie to taki fajny punkt przyciągający uwagę. Tam już ustawiona, także długi zoom. Łapiemy ostrość na Mace. No i robimy zdjęcie. Może to wyjść super też. Podejdę jeszcze bliżej i zrobię ten kadr z bliska. Mace oczywiście dzielnie czeka. Poświęciliśmy dużo pracy właśnie na to, żeby fajnie wszystko się ustawiała. No, wygląda to super. Ok, zdjęcie zrobione, zapinam Mace i idziemy dalej. Często pojawiają się pytania pod zdjęciami właśnie z Mace czy na jej profilu, jak ustawić w taki sposób psa? Co zrobić, żeby tak psy fajnie Wam pozowały? Otóż to nie jest tak, że po prostu kupujecie czy adoptujecie psa, który jest już gotowy, który właśnie tak będzie się Wam ustawiał, bo to wszystko wymaga po prostu dużo pracy. My od samego początku włożyliśmy naprawdę sporo czasu, sporo uwagi w treningi, w takie wspólne spędzanie czasu, żeby to wszystko wyglądało tak, jak teraz wygląda. Także to jest kwestia treningów, waszej współpracy, dogadania się wzajemnie. Możecie udać się do behawiorysty, możecie wybrać się na jakieś psie zajęcia, gdzie ktoś Wam po prostu powie, jak wspólnie z psem iść przez życie, żeby to wszystko było przyjemnością i żebyście mogli na przykład wykonywać różne zdjęcia i nie było to dla Was frustracją, a przyjemnością. Odcinek jest mocno eksperymentalny. W ogóle dajcie znać, co myślicie o takiej formie właśnie, gdzie chodzę sobie z kamerką przypiętą tutaj na klatce i wy widzicie tak z takiej pierwszej perspektywy, jak robię różne zdjęcia, no i później też efekty. Także koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak podoba Wam się właśnie taki format, a ja idę szukać kolejnych kadrów. Patrzyłem sobie takie małe drzewko, które jest w tym momencie podświetlone przez słońce, więc szybko robię zdjęcie, żeby mi nie uciekło, ale to może fajnie wyglądać. Wokół trochę zieleni i takie właśnie fajne jesienne małe drzewko. Robimy teraz fotę. Jest na wzgórzu, na tle jesieni. Okej, chodź. Teraz ją zawołam, będzie szła sobie do mnie, a ja będę robił zdjęcia. Chodź, Mace, chodź. Widzicie, idzie sobie Mace, aparat śledzi ją, a ja sobie na 200 mm robię różne zdjęcia. Okej, super, chodź szybko. Cześć, no cześć, przywitaj się z wszystkimi. Dobra, zapinamy, idziemy dalej. Jedno z moich ulubionych miejsc, taka fajna skarpa. Patrzcie, jak tutaj są fajne też widoki. Porobimy tutaj parę zdjęć. Ja widzę przede wszystkim tam ustawioną Mace. W tle te kolory jesieni. Myślę, że wyjdzie to naprawdę super. Także ustawiam Mace, no i robimy kolejne zdjęcia. Patrzcie, Mace już ustawiona, jeszcze nam słońce wyszło, więc to może być naprawdę świetny kadr. Mam parę szyszek w ręce. Najprostsza rzecz, żeby Mace patrzyła się w jakimś wybranym kierunku, to rzucenie po prostu <laughs> jakiegoś przedmiotu, właśnie na przykład szyszki, w to miejsce, gdzie chcę, żeby się patrzyła. Mace touch. Tak, super. No i zdjęcie gotowe. Ok, chodź. Czekaj, cofaj tam, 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 tam. Zostań. Super. Waruj. Dobra, teraz Mace ładnie sobie leży. Robimy kolejne ujęcie. No i standardowo biorę szyszkę. Chcę, żeby się patrzyła teraz w tamtym kierunku. I zrobione. Ten widok w tym miejscu, bo patrzcie, ja stoję na takiej górce, przede mną las iglasty, fajnie prześwituje tam słońce właśnie przez korony drzew, no i się tworzy takie swego rodzaju gobo. No i na zdjęciu to będzie na pewno wyglądało bardzo fajnie. Klimat jest super, także różne ogniskowe. No i spróbujmy zrobić jakieś ciekawe kadry. Do wszystkich zdjęć, do obróbki z całego tego odcinka użyłem mojego zestawu ULTRA PACK, no i też trochę korekt lokalnych.
I tak to właśnie wszystko wygląda. Powiem Wam, że strasznie przyjemnie nagrywa mi się ten odcinek. Jeżeli Wy będziecie mieć też taki fan z jego oglądania, no to będzie to idealne połączenie i częściej będę brał w ten sposób kamerkę i robił zdjęcia, bo to jest naprawdę takie też pobudzenie kreatywności, bo idę z Wami i cały czas kombinuję, żeby jak najciekawsze zdjęcia zrobić, żeby Wam pokazać, jak właśnie można fajnie fotografować podczas takiego zwykłego jesiennego spaceru. Patrzcie na przykład tutaj, jakie są piękne kolory i czas po prostu zrobić zdjęcie. Dam Mace trochę liści, będzie je trzymać w pysku, a ja zrobię zdjęcie. Trzymaj! Tak, super, trzymaj! Jak widzicie, Mace trzyma liście. Trzymaj, trzymaj. Ja robię zdjęcie. W ogóle patrzcie na to, ktoś tutaj sobie zbudował w środku lasu taki szałas. No nieźle. U nas na ogrodzie. Tutaj taka rzeczka sobie płynie. I patrzcie, tam jest takie zwalone drzewo. No słuchajcie, Mace jest tam już ustawiona, także szybko robimy fotę, póki jest cierpliwa. Później sobie po prostu przejdzie na drugą stronę i wróci do mnie.
Właśnie w taki sposób prezentuje się ten odcinek. Teraz koniecznie dajcie znać w komentarzach pod tym filmem, czy chcecie więcej tego typu odcinków, jak podoba Wam się w ogóle ten pomysł i co jeszcze można tutaj dodać, poprawić, udoskonalić, bo chcę cały czas rozwijać tę serię. Mam kilka pomysłów, które wdrożę już od kolejnego odcinka i też dajcie znać, czy Wam się podoba też taka forma prezentacji zdjęć, gdzie widzicie też oprócz gotowego efektu również rawa, surowego rawa i też wiecie po prostu, jak ja go obrobiłem. Także im więcej informacji od Was, tym lepiej. I jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, jeżeli podoba Wam się ten pomysł na serię, no to koniecznie kliknijcie kciuka w górę. No i bardzo liczę na wszystkie informacje od Was w komentarzach pod tym filmem. I to by było wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć, piąteczka.